Cześć, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie osiągnięcie do American Trucka pod tytułem Wilk Morski, w którym to trzeba dostarczyć ładunek do dwóch portów w Kalifornii. Jednym z tych portów jest Port of San Francisco, który znajduje się oczywiście w San Francisco, a drugim z tych portów jest Oakland Shippers, który się znajduje oczywiście w Oakland. I to są te dwa porty bardzo bliziutko. A więc jak trzeba to zrobić? Wchodzimy sobie w rynek przesyłek, odbiorca sobie sortujemy do góry albo do dołu, jak to tam woli. I tutaj sobie scrollujemy, scrollujemy i tutaj mamy. I tutaj mamy do Oakland Shippers. A teraz sobie poscrollujemy i próbujemy znaleźć Port of. O, i jest. I tutaj mamy do Port of San Francisco. Tutaj przyjmujemy te dwa zlecenia sobie. Jak zrobimy, to nam się powinno odblokować to osiągnięcie. A teraz sobie popatrzymy, jak wyglądają. Mamy... O, tak się prezentuje port. Taki mały, ale tutaj ma taką fajną wiatę dużą. Ale port jest mały. Ta cała linia brzegowa to jest chyba port. Chyba, bo nie jestem pewien. Ale tutaj... O, jeszcze tutaj mamy taki ładny napis, jakby ktoś zauważył. Port of San Francisco. I taki zegar. Dobra. Polecimy sobie do drugiego, nie chcę mi się cięć robić. Bo i tak długo nie będziemy. A więc, a to jest drugi port. Tylko czy jest tutaj gdzieś napisane? Jaki to jest port? No. Chyba w San Francisco port ładniejszy. Napiszcie, co myślicie. A ja wam, moi kochani, dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania i oglądania kolejnych materiałów na tym kanale. Może również z poradników do American Trucka. Ja się z wami żegnam. Cześć, no i pa, pa.